Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tym, jak budować odporność na zimę. Powiem Ci o czterech obszarach, w których możesz bardzo prosto i aktywnie działać pod kątem budowania tej odporności w okresie zimowym. Przypominam, że nazywam się Adam Kowalewski, jestem psychologiem i oficjalnym instruktorem metody Wima Hofa. Dlaczego w ogóle warto dbać o tą odporność? Zwróć uwagę, że podstawą Twojego funkcjonowania to jest jakość Twojej energii, Twoich emocji. Jeżeli będziesz miał mocny układ odpornościowy, to poradzisz sobie ze stresem, poradzisz sobie z przeciążeniami, poradzisz sobie z wirusami, z bakteriami. Dlatego ten układ odpornościowy okazuje się zarówno krótkofalowo, jak i długofalowo totalną bazą do jakości Twojego życia. Jeżeli zadbasz o to, to wiele obszarów w życiu możesz po prostu w zupełnie inny sposób sobie układać i funkcjonować. Temperatura. Co mam na myśli? Mówię tu o cieple i o zimnie. Jeżeli mówimy o zimnie, to mamy dwie opcje. Albo zimne prysznice, które mogą zacząć się od trzydziestu sekund, nie są potrzebne dłuższe niż trzy minuty. I to samo jeśli chodzi o morsowanie. Ono może zacząć się od bardzo krótkich okresów, ale takie budujące odporność to dynamiczne morsowanie, które zajmuje między dwie a trzy minuty. Wtedy masz pełen bodziec aktywacyjny. Wtedy faktycznie do ciała wprowadzasz dopaminę i noradrenalinę. Noradrenalina ma te właściwości antyzapalne i to jest cały cwancyk, cały e, sposób, żeby bodźcować regularnie, nie przeciążać organizmu i wtedy budujesz odporność. Co znaczy regularnie? Cudownie by było, gdyby zimne prysznice robić cztery razy w tygodniu, pięć razy w tygodniu. Perfekcyjnie by było, gdyby udało się morsować dwa, trzy razy w tygodniu, bo wtedy ten poziom hormonów, który aktywizujesz, zostaje w organizmie i często po prostu dajesz nową dawkę tych antyodpornościowych rzeczy. Natomiast przy temperaturze bardzo ważnym elementem, który ja również często stosuję, to jest sauna bądź dogrzewanie się. Ciepły prysznic i saunowanie robione regularnie to również bardzo fajny element na budowanie odporności. Jest szereg badań, które to pokazują, takie długofalowe badania mówią o tym, że jeżeli uczestnicy tych badań saunowali cztery razy w tygodniu, to zmniejszali ryzyko chorób cywilizacyjnych nawet o siedemdziesiąt pięć procent. Dlatego, że jest tam duża aktywacja całego układu nerwowego, ale kluczowym, co było i co było bardzo ciekawe, to w układzie nerwowym synapsy związane z wyłapem serotoniny były aktywne nawet o dwieście procent bardziej niż w stosunku do osób, które nie saunowały. Więc to jest ciekawe. Ja staram się saunować, nie mam takich możliwości na co dzień, ale staram się saunować raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie. Natomiast mam możliwości, bo każdy ma w domu zimny prysznic, to robię niemalże codziennie. Nauczyłem się tych koncepcji i całych badań od Wima Hofa, no bo jestem jego oficjalnym instruktorem. Natomiast niezależnie od tego, jak to robisz, no po prostu możesz w domu zacząć się lekko bodźcować zimnem, żeby budować tą odporność, zwłaszcza w okresie zimowym.
Z punktu widzenia chłodzenia się są pewne zagrożenia. Jeżeli masz chorobę Reynolda, nie wszyscy muszą wiedzieć, co to jest. To są rzeczy związane z krążeniem. Jak masz, to wiesz. Nie jest wskazane, aby się chłodzić. Jeżeli masz poważne choroby serca, układu krążenia, to też chłodzenie się w postaci morsowania należy skonsultować z lekarzem. Natomiast prysznic w postaci dwudziestu do trzydziestu sekund tylko na nogi może robić większość osób. Jeżeli masz jakiekolwiek obawy, czy to jest dla Ciebie, zapytaj lekarza, skonsultuj z lekarzem. Co jest kluczowe? Ja mówię o budowaniu odporności. Jeżeli chcesz budować odporność, to znaczy, że Ty mądrze bodźcujesz Twój organizm, a nie przeciążasz. Nie chodzi o to, żeby bić rekordów, żeby siedzieć dziesięć piętnaście minut w wodzie, bo to może powodować zagrożenie. Zagrożenie związane z Twoją osobą, e, zwłaszcza jeżeli jesteś w otwartych zbiornikach. Więc tutaj zalecam naprawdę ogromną ostrożność, natomiast dwie minuty jest prozdrowotne. Kluczem po morsowaniu, po chłodzeniu się, po bodźcowaniu zimnem jest to, aby szybko się dogrzać. Więc znowu, jeżeli chcesz to zrobić mądrze i naprawdę budować swoją odporność, schłódź się przez dwie trzy minutki, a potem szybko się dogrzej, żeby ten organizm wrócił do homeostazy, żeby go podgrzać i wtedy masz czynniki prozdrowotne, a nie wychładzać, nie fisiować i nie siedzieć w wodzie dziesięć dwadzieścia minut, bo teraz jestem morsem i będę, i będę bił rekordy. To nie o to chodzi w budowaniu odporności. Jeżeli chodzi o zimno, to kiedy wchodzisz do zimna, robisz dwie bardzo ciekawe rzeczy. Z jednej strony bardzo mocno zmienia się poziom dopaminy, nawet o trzysta procent, więc jest to taki booster, jest to hormon nagrody, szczęścia i to faktycznie dzieje się w trybie bardzo szybkim. Te dwie minuty w zimnej wodzie potrafi spowodować o trzysta procent wzrost. Ale z punktu widzenia budowania odporności, zwłaszcza na zimę, to ciekawszym dla Ciebie może być, że tam rośnie również poziom noradrenaliny, nawet o pięćset czterdzieści procent. Co to daje dla Ciebie? Noradrenalina ma dwie właściwości. W pierwszym kontakcie z zimnem powoduje zamykanie naczyń krwionośnych całkowicie. Co się wtedy dzieje? Powoduje to, że bolą Ciebie ręce, stopy, że czujesz ból, bo zamyka się przepływ krwi. Czujesz drętwienie, czujesz mrowienie, czujesz bardzo duży dyskomfort. I to jest ten pierwszy kontakt, dlatego jeżeli to są dla Ciebie nowe rzeczy, to zobacz, możesz spróbować sobie przez pół minuty albo przez minutę polewać wodę tylko w to miejsce i zobaczyć, jaki to powoduje ból. To właśnie noradrenalina, która dopływa. I to jest ta pierwsza część jej działania. Ale druga część jest może nawet ważniejsza, czyli kiedy nie ma już bodźca, to okazuje się, że noradrenalina zostaje w obszarze, gdzie musiała dopłynąć i ma właściwości antyzapalne. I to jest to, czego Ty chcesz. Zbodźcować troszkę niewygody, a potem wykorzystać te właściwości antyzapalne.
Obszarem, który buduje Twoją odporność, a na pewno może ją zbudować, to również sfera oddechowa. Ja osobiście bardzo polecam oddechy Wima Hofa, jestem oficjalnym instruktorem tej metody, ale dlaczego? Dlatego, że jako psycholog przetestowałem różne techniki oddechowe, a za tą konkretną, czyli metodą Wima Hofa, idzie dość dużo badań, które zostały zrobione, takich badań naukowych. I tam właśnie w tych badaniach pokazano, że ten konkretny oddech, ta konkretna technika może podnieść białka odpornościowe I L dziesięć w dużym stopniu. Zmierzyli to badaniami, bo wstrzyknęli Wim Hofowi bakterię coli i on, oddychając tą metodą, nie miał markerów zapalnych we krwi, nie miał temperatury. Również zrobili to na grupach kontrolnych, czyli kilkanaście osób, które oddychało tą metodą, dostało bakterię coli i okazało się, że ta nadprodukcja białek odpornościowych w tym konkretnym przypadku to jest coś fenomenalnego, bo ty możesz to zrobić, jeżeli robisz tą konkretną technikę, w trybie natychmiastowym. I to jest fenomenalne, że okres zimowy to jest coś takiego, że różne przeciążenia przychodzą, zarówno takie fizyczne zmęczenie, końcówka roku, ale też ten okres grypowy. I okazuje się, że robiąc raptem dziesięć minut ćwiczeń, ty możesz zrobić bardzo duży booster w postaci tych białek odpornościowych do twojego organizmu. Więc okazuje się, że masz za darmo narzędzie, które realnie buduje twoją odporność. Stąd polecam ten oddech. Technik oddechowych jest mnóstwo, naprawdę na rynku możecie znaleźć tego bardzo dużo i one mają różne działania, od relaksacyjnych, uspokajających, wyciszających umysł. Wim Hof daje akurat bardzo jasne, konkretne metody związane z budowaniem odporności, dlatego polecam to zwłaszcza w okresie zimowym. Co do praktykowania technik oddechowych, jeżeli chcesz na co dzień oddychać, bardzo fajną metodą jest metoda Butejki albo po prostu oddychanie przez nos. I to są takie metody do stosowania w ciągu dnia, kiedy po prostu funkcjonujesz i chcesz mieć większą uważność na oddechu. Jeżeli mówimy o metodzie Wima Hofa, to jest to trening, typowy trening oddechowy, który zajmuje dziesięć dwanaście minut i tego nie robi się w sytuacjach, kiedy normalnie funkcjonujesz. Dlatego warto po prostu poznać różne techniki i zobaczyć, co bardziej Tobie pasuje w różnych kontekstach życiowych. Teraz zapraszam Cię, zrób ze mną ćwiczenie oddechowe, usiądź sobie wygodnie. Będzie to dosyć ciekawe i intensywne, więc zadbaj o to, żeby nie zakręciło Ci się w głowie, żeby było bezpieczniej naokoło, bo może być leciutkie przetlenienie, możesz poczuć drętwienie, mrowienie, to są naturalne objawy takich wzmożonych oddechów. Więc zadbaj o pozycję, plecy wyprostowane i uważaj, żeby się nie zakręciło. I proszę bardzo, lecimy. Jeden oddech, który jest długi po twojemu i odpuszczenie. Zrobimy ich dziesięć. Dawaj jeszcze pięć mocnych.
Ostatni, nabierz powietrze. Powolutku wypuść. Chwilkę przytrzymaj teraz na wypuszczonym. Poczuj, co dzieje się w twoim ciele. Możesz poczuć wibracje, mrowienie, drętwienie. Różne odczucia. Uważaj, żeby nie zakręciły się w głowie. I weź sobie wyrównujący oddech. Wypuść. A teraz przez chwileczkę tylko poczuj swoje ciało. Zobacz, jaka jest różnica tylko po dziesięciu oddechach. Jeżeli ci się spodobało, to nic, tylko testować, sprawdzać i robić, kiedy tylko masz ochotę. Obszar suplementacja. Suplementacja jest bardzo korzystna, ale musi być zrobiona mądrze. Co mam na myśli? Możemy używać suplementów, które są, nazwijmy to, zakupione, ale do tego potrzebne są badania, przesiewowe badania krwi, bądź ukierunkowane na to, co chcesz suplementować. Ja na przykład w okresie jesienno-zimowym bardzo dbam o witaminę D trzy i o witaminę B dwanaście oraz kompleks witamin, e, z grupy B. Co też jest ciekawe w okresie zimowym, witamina C podawana regularnie również pomaga budować odporność, pomaga wyrzucać wszystkie rzeczy, które organizm ma do wyrzucenia w postaci toksyn i innych elementów, zwłaszcza w okresach przeziębieniowych, więc tutaj tego nie jesteśmy w stanie przedawkować, ona się utrzymuje w organizmie do dwudziestu czterech godzin, więc witamina C może być w dużych ilościach podawana. Z naturalnych suplementów czosnek, cebula, imbir to są rzeczy, które bardzo ciężko jest przedawkować, więc tutaj można jak najbardziej korzystać z tego. Ja od czasu do czasu, kiedy czuję, że na mnie coś idzie, to na przykład biorę ząbek czosnku na wieczór, no bo w ciągu dnia to nie chodzi tylko o mnie, ale o moich e, <laughs> towarzyszy podróży, ale na wieczór ten ząbek czosnku po prostu gryzę przez około minutę czasu. Jest to dość niewygodne, dość nieprzyjemne i daje to dwie, dla mnie dwa elementy. Po pierwsze, faktycznie zabija bakterie, zarazki, pomaga w budowaniu odporności, ale dla umysłu jest to bardzo jasny sygnał. To jest tak nieprzyjemne, że to jest sygnał, że ja nie jestem zainteresowanym chorobą i jeżeli to pomoże dzisiaj, to jutro nie będę musiał tego robić. <laughs> Więc to też taka troszkę, troszkę taki haczyk, jeśli chodzi o pracę z podświadomością. Przy suplementacji bardzo istotną rzeczą jest to, że jeżeli już zrobisz sobie badania i zmierzysz poziom, to znowu suplementacja powinna być minimalna i długofalowa, żeby organizm w sposób naturalny wyłapał tyle suplementów, ile potrzebuje, nasycił się i zabezpieczył na następny okres. Dlatego nie warto robić takich bardzo dużych strzałów po, e, w dużych ilościach, tylko jak ze wszystkim, mądrze bodźcować, a organizm wie, co z tym zrobić, on sobie to wyłapie, ale dobra suplementacja trwa z reguły minimum trzy miesiące.
Do budowania odporności bardzo niedocenionym elementem jest, i pewnie ty go znasz, ruch. Co to znaczy? To znaczy, że mówimy o aktywności fizycznej, takiej, która zajmuje tobie od trzydziestu minut do godziny i jest regularnie robiona kilka razy w tygodniu. Ile? Najlepiej pięć, jak dasz radę cztery, też fajnie, ale raz w tygodniu to jest zdecydowanie za mało. Co jest jeszcze ciekawe, chodzi o to w tym ruchu, żeby on podniósł trochę twoje krążenie, żeby on aktywizował wszystkie twoje systemy, pomógł przepchnąć limfę, pomógł aktywizować serce, układ krwionośny, ale on nie musi być bardzo obciążający. On ma być aktywizujący, on ma być cardio. I co ciekawe, badania pokazały, że jeżeli ten ruch jest połączony z przyjemnością, to ma jeszcze lepsze działania antyzapalne i prozdrowotne. Co mam na myśli? Jeżeli ty wiesz, że powinieneś chodzić na spacery albo biegać, ale naprawdę tego nie lubisz, to lepiej tego nie robić. Lepiej znaleźć coś, co jest tobie przyjemne i miłe sercu. Co mam na myśli? Może to będzie rower, może to będzie siatkówka, może pograj w badmintona, może zrób coś na orbitreku. To jest nieważne co. Ważne, żeby podnieść tą aktywność fizyczną, ale żeby to łącz-, również łączyło się z przyjemnością. I te badania bardzo fajnie pokazały, że ten komfort psychiczny w ruchu jest również kluczowy do budowania odporności, zadowolenia i co ważne, do kontynuacji tych ćwiczeń długofalowo. A nie, że wiesz, no, powinienem biegać, pobiegam trzy tygodnie, a potem machnę ręką i przez cały rok tego nie robię. Ja osobiście z tematu ruchu najbardziej lubię spacery. Mieszkam blisko lasu. Jest to taki temat, który łączy mnie z naturą, który daje mi tą możliwość ruszania się, aktywizowania swo- moich systemów. W związku z tym bardzo polecam i to jest bardzo proste do zrobienia. Na to nie ma wymówek. Jeżeli nie masz czasu, żeby iść na dwadzieścia minut na spacer, to po prostu nie chcesz o to dbać. Więc polecam i tu akurat nie zawsze daję radę pięć razy w tygodniu, ale to tylko dlatego, że znajduję wymówki. Tak naprawdę dobrze by było robić to cztery pięć razy w tygodniu. To są moje sposoby na radzenie sobie z odpornością. Gorąca prośba, napisz w komentarzu, jak ty budujesz swoją odporność. Napisz, co robisz na co dzień, co nauczyłeś się od babci, dziadka, bo wierzę, że jest dużo więcej sposobów. Zainspirujmy się wzajemnie. Ja chętnie się nauczę, niech rośnie mądrość grupy, żebyśmy mogli wybierać to, co jest najbardziej efektywne i co najbardziej rezonuje z nami. Jeżeli interesuje Cię dbałość o siebie, budowanie świadomości, budowanie swojego własnego biohackingu, to są dwa najlepsze miejsca w Polsce, gdzie możesz to zrobić. Pierwszy to festiwal Kocham Cię, a drugie to strona w w w kropka adam kowalewski kropka p l, gdzie na szkoleniach tłumaczymy i rozwijamy tego typu tematy. Oczywiście jest wiele innych miejsc, ale w tych dwóch jest dobra jakość. Zapraszam, sprawdzaj, wiadomości masz poniżej w komentarzu.